Mamy wojnę na, za wschodnią granicą, za naszą sąsiednią granicą, ale mamy też wojnę w Polsce i w Europie. Mam na myśli tu wojnę gospodarczą i ekonomiczną, która powoduje wielką niestabilność, niestabilność na wszystkich rynkach, a, a co za tym idzie niestabilność na rynku rolniczym. Ta sytuacja ostatnich lat, pandemia i wojna pokazała nam jeszcze może bardziej, podkreśliła w naszej świadomości, jak bardzo ważne jest bezpieczeństwo żywnościowe. My niejednokrotnie mówiliśmy o tym, ale nie zawsze się to przebijało. Dziś myślę, że wszyscy zrozumieli, wszyscy mieszkańcy Europy, Polski zrozumieli, że oprócz tego bezpieczeństwa militarnego, bezpieczeństwa na drogach, bezpieczeństwa energetycznego jest bardzo ważne bezpieczeństwo żywnościowe, a co za tym idzie, jest bardzo ważne rolnictwo, bo w, ca- w całym tym bezpieczeństwie żywnościowym największym elementem jest rolnictwo. Ale wracając do wojny, wracając do tego, co się dzieje w tej chwili, ta niestabilność powoduje, że nie jesteśmy pewni, nie jesteśmy pewni przyszłości, nie jesteśmy pewni tego, tego co się, tego, co się stanie. Ta e, największe wyzwania tej chwili, największe problemy, no, przed każdą dziedziną gospodarki są takie same. To jest cena energii, czy nie braknie energii, cena gazu i czy nie braknie gazu. To są jakby podstawowe rzeczy w tej chwili, których się wszyscy w jakiś sposób obawiamy. To jest, każdy sektor się tego, tego obawia i to jest jakby naj, najważniejsze rzeczy, które, o których musimy teraz myśleć, o których musimy rozmawiać i o których musimy szukać rozwiązania.